Dzień dobry, witam serdecznie. Tomasz Róg, Jarosław Bąk, Heli Polska. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu czołowy wózek spalinowy serii G trzy o udźwigach od czterech do pięciu ton. Tomku, co możemy powiedzieć na temat tej wyjątkowej serii?
Jarku, seria G trzy to seria stworzona do ciężkiej pracy, seria przeznaczona do najtrudniejszych warunków w różnych firmach. Dostępna z silnikami diesla oraz silnikami gazowymi. Seria, która ma specjalnie wzmacniane osie, zarówno oś napędową, jak również oś skrętną, po to, żebyśmy mogli w każdych warunkach przez długi czas bezawaryjnie pracować wózkiem. To, co, to, co możemy jeszcze powiedzieć, to mega fajne kabiny z super przestrzenią dla operatora.
Oczywiście, Tomku, przede wszystkim te kabiny są bardzo ergonomiczne, mają dużo przestrzeni, operator swobodnie może w nich pracować i dzięki zamontowanej klimatyzacji czy ogrzewaniu, jak również nawiewie na przednią szybę, przednie i tylne wycieraczki, ogrzewanie tylnej szyby, naprawdę praca operatora sama przyjemność.
Dodatkowo ma bardzo dużo miejsca, wygodny fotel z podłokietnikiem. Jarek, jeśli chodzi o maszty, mamy tutaj dostępne trzy rodzaje masztów.
Tak.
Mamy dostępny dupleks, dupleks z pełnym wolnym skokiem i triplex z mak-
Z maksymalnym unoszeniem do siedmiu i pół metra.
Dokładnie. Co jeśli chodzi o opony?
Standardowo to, jak mamy w tym modelu prezentowane, są to opony pompowane pneumatyczne, ale jeśli klient potrzebuje, możemy zaproponować pełne superelastyczne.
Jeśli będzie taka potrzeba, również możemy ten wózek zaproponować na kołach bliźniaczych z przodu.
Oczywiście, co poprawi jego udźwigi.
Z dodatkowych rzeczy, które zawsze w naszych wózkach oferujemy klientom, jest to pełne oświetlenie LEDowe, kogut LEDowy i możemy również zaproponować dodatkowe światła.
Tak, możemy zaproponować dodatkowe światła B H P, przednie i tylne światło Blue Spot oraz czerwone linie boczne, tak zwane red zone, prawy i lewy.
W prezentowanym wózku również mamy zamontowany pozycjoner hydrauliczny wideł, który ułatwia operatorowi operowanie tym wózkiem, pracę z różnymi rozmiarami ładunków.
Oczywiście, zgadza się. Myślę, Tomku, że powiedzieliśmy bardzo dużo na temat tego wózka. Myślę, że zaprosimy Państwa teraz na prezentację.
Zapraszamy na jazdę próbną.